Cześć! Dzisiaj Wam pokażę, jak zmontować taką oto kostkę Rubika. No więc mam na przykład zielono-biały, a więc tu jest zielony, a tu jest biały. A więc układamy go tak. Tu wkładamy tak. Dobra. Teraz szukamy biało-granatowego. Tu nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Jest. Wkładamy go. Sorry. Wkładamy go i już mamy coś takiego. A więc teraz tylko wystarczy zrobić taką obwódkę. A więc szukamy teraz granatowo-białego. Granatowo. Przepraszam, żółtego. Granatowo-żółty, granatowo-żółty. Jest. No więc znowu. Granatowy, granatowy, żółty, żółty. Wkładamy granatowy, wciskamy pod kątem, no i nie wiem. Teraz szukamy zielono-żółtego. Zielono-żółty, zielono-żółty, o jest. Zielony, zielony, żółty, żółty. A więc wkładamy. Teraz szukamy zielono-białego. Zielono-biały jest. Teraz szukamy ostatniego już biało-granatowego. Biało-granatowy, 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 o jest. A więc wkładamy go. Granatowy, granatowy, biały, biały. Wkładamy go o tak. Kurczę, trudno strasznie. Dobra, teraz jak już mamy tą jedną obwódkę, to potrzeba nam teraz zrobić tutaj krzyże. Tu też krzyże, a później powstawiać rogi w odpowiednie miejsca, zgodnie z kolorami. A więc szukamy najpierw do krzyża czerwono-żółty. Jest.
Czerwono-żółty. Wciskamy go tak samo jak robiliśmy to przy obwódce, czyli tak. O, wyszedł tutaj. Już go naprawiamy. Dobra. Teraz szukamy czerwono-białego. Jest czerwono-biały. Mamy czerwony, czerwony, biały, biały. Wciskamy. O, znowu wyszedł. Ja nie wiem. I teraz mamy taki pasek. Teraz układamy tutaj te. Szukamy czerwono-niebieskiego. Jest czerwono-niebieski. Wciskamy go znowu. O Jezu! Co to się dzieje z tym zielonym dzisiaj? Ojej! Już, czekajcie. No, ale było. Dobra, teraz szukamy jakiego? Czerwono-zielonego. Czerwono-zielony jest. A więc go wkładamy tak samo jak resztę. Ja, łatwo wszedł. Dobra, teraz odwracamy. Mamy pomarańczowy, a więc szukamy. Pomarańczowo-granatowy. Pomarańczowo-granatowy. Jest. Wchodzimy. Robimy tak z pozostałymi. Na tej samej zasadzie. Jest. Teraz kolejny. Jest. I teraz ostatni z budowania krzyża. Jest. Dobra, jak mamy takie krzyże, teraz wystarczy dopasować narożniki. Dobra. Zacznijmy od niebieskiego. Jest. Niebieski. Dopasowujemy narożnik zgodnie z tymi kolorami. Tu jest biało-pomarańczowo-granatowy. A więc szukamy. Biało, pomarańczowo, nie, biało-pomarańczowo-granatowy. A więc wkładamy go. Dobra, mamy już pierwsze, teraz drugie. Szukamy. Mamy. Żółto, czerwono, niebieski. Szukamy. Jest. Żółto, czerwono, niebieski. Dobra, teraz Zielone, pomarańczowo, niebieski. Wkładamy. Na tej samej zasadzie. Robimy tak z pozostałymi. Musimy ułożyć taką całą kostkę. Tutaj będzie ten. Tutaj tak. Nie wiem, co się dzieje z tą kostką. Ma 40 lat. Dobra. Teraz tak samo na dole. Ojej. O jest. Nie wiem, co się dzisiaj dzieje z tą kostką. Dobra. Teraz ten tu. Dobra. I ostatni element. Musimy dobrze dopasować. Wkładamy. I gówno z tego mamy. Dobra. O. Dobrze jest. Wkładamy. I już. Mamy ułożoną całą kostkę. Teraz pokażę Wam, jak ją po prostu rozwalić. Ja mam akurat tak o tyle łatwiej, że mam 40-letnią na skraju wyczerpania. A więc robimy tak. Wyciągamy ten, ten, ten. A sobie to szybciej będzie. I teraz to, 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 to. I wróciliśmy do punktu wyjścia. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że mój poradnik się udał. Komentujcie, subskrybujcie mój kanał. Dziękuję.